Przykro, bo teraz są wybory, tak? Wybory za chwilę prezydenckie. Tak naprawdę jest wybór między panem Nawrockim a panem Dupiarzem. Nie ma innego wyboru. Każdy głos oddany na kogoś innego spowoduje, że wygra Dupiarz. Jestem tego przekonany, tak jak w wyborach do Sejmu. Jestem tego przekonany. Wszyscy mówili, ten z kwadratową gębą z Torunia, Żydokomuna, czyli Mentzen, rozumiesz, Żydokomuna Mentzen, który miał 18 lat, miał kantory w Toruniu. Wiecie, kto ma kantory?
Ciężką pracą się to robił.
Miał 18 lat, miał kantory. Wiesz, do kogo należą kantory, prostytutki i te biznesy i wierzytelności zawsze?
Nie wiem.
Ale on sobie otwierał, rozumiesz, i tak dalej, i tak dalej, coś tam. I teraz wszyscy mówią, wiesz, wszyscy są zakochani, byli w nim, głosowali na niego, mój kolega głosował, Polska jest tylko jedna, na pana tego z Wodzisławia Śląskiego, że tak super. Ja mówię, zrozum jedną rzecz. Ja nie wiem, czy ja jestem, czy wiesz już jakby, bo to jest pogubienie te takie, nie masz innej drogi, nie zagłosujesz na Nawrockiego, to wygra dupiarz. Czyli wygra opcja niemiecka i taka i śmaka. Ale teraz pan Nawrocki też w internecie widzę taki filmik jest, że spytali go o flagi ukraińskie na urzędach państwowych.
Tak, nie przeszkadza.
I on powiedział, że mu to nie przeszkadza. No kurwa, że mać. Ja ściągałem flagę pederastów tęczową, rozumiesz, i tak dalej, za co też miałem sprawę w sądzie, bo mi to przeszkadza i nie ma na to zgody.
Ale tak naprawdę, jak popatrzysz, większych różnic między nimi nie ma. A to, co mówisz, może doprowadzić do takiej pułapki. Mówisz, że albo ci, albo ci z tych dwóch głównych ugrupowań, nie? Na resztę nie ma co. Ale jak wszyscy tak stwierdzimy, a pojawi się jakiś sensowny kandydat w którymś momencie, ja nie wiem, czy się pojawi, ale może się.
No, ale ja wiem, ja wiem. No wiem, no słuchaj, bo ja ci powiem jedną rzecz. Zobacz jedną rzecz, no bo jakby dzisiaj ludzie najczęściej są w kierunku Konfederacji, bo piękne są hasła, piękne hasła, wszyscy się pałują, jak pięknie w Europarlamencie pani ta, jak ona tam, Zajączkowska, jak ona się kiedyś do mnie pruła, tak?
Zajączkowska.
Najpierw mnie zaprosili do w sensie, a później 3 tygodnie się do mnie pruła, rozumiesz, i tak dalej, i tak dalej. No to jej powiedziałem, słuchaj, wieśniareczko, o co ci chodzi, rozumiesz, i tak dalej. To, że opowiadasz populistyczne historie, a ona jest sponsorowana przez futerkowców, którzy mają tyle pieniędzy, tyle, miała największe billboardy w całym mieście i tak dalej, i tak dalej. To, że sobie pokrzyczysz, to jest tak zwana opozycja kontrolowana moim zdaniem. To jest spektakl i na tym spektaklu, tak jak siedzą teraz, zobaczcie, jak Mentzen wywrócił stolik. No kurwa, że mać. Popatrzcie, jak go wywrócił, jak go miał wywrócić.
No to też
Zobaczcie, jak mordy pozamykali wszyscy i zobaczcie, jak się odcinali od Brauna, który Mentzen pierwszy.
właśnie to chciałem powiedzieć, że zwróćmy uwagę, nie, że jej nikt mikrofonu nie wyłącza, a Braunowi.
No ale wiesz, i zobaczcie, jakie to są, jakie, słuchajcie, to, ja wam powiem tak, to jest taki, wiecie, jak to jest taka była chińska